Hejka kochani, super, że jesteście. Dzisiaj będziemy filmik o plastelinie nagrywać. Wiecie to oglądajcie suby, bo
I łapki w górę, tak? <laughs> Dobrze, pokaż, co tutaj mamy.
tu mamy dużo pastelin.
Pokażemy tutaj, jakie mamy ciastoliny, co? I jakie masz foremki. Jakie masz foremki?
Tutaj mam serduszka dwa, tutaj motylek, tu gwiazdka, tu kółeczko, tu kwiatuszek, tu klącik, kwadracik.
Kwadracik, tak? Mhm. Kilka talerzyków.
Tak, tu, tu, tu.
Nożyk.
Tutaj mamy naszą wszystkie o dwa.
A, tu są dwa. Mhm. O.
Tylko nie widzę tak za bardzo.
A, bo jest jeden na drugim położony, tak? Tu jest taka łyżeczka z dziurkami.
Że jak chcecie, by były takie dziurki, że jak robimy albo tortę, albo coś innego, coś, placka, to możemy sobie tutaj.
Mhm. To zaraz pokażemy, dobra, jak się to robi. Co tutaj jeszcze mamy? Tu mamy łyżeczki kolorowe.
Tu mamy to nożyki, nożyk, dwa nożyki takie.
A, nożyk. Poczekaj. Mhm.
Jeden taki jest o taki, a drugi jest o taki.
Dobra.
Nożyk.
Łyżeczki może teraz kolorowe pokaż, jakie mamy fajne.
Dobrze.
Różne kolory, tak?
Chyba brakuje mi fioletowy, gubiła chyba mi się.
No dobra, może się potem znajdzie. Co jeszcze mamy?
To nie ma już.
Pucharki.
Tak.
O.
Zielony, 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 niebieski, niebieski.
Mhm. I wafelki. Tutaj piramida z wafelków ustawiona.
Tak.
Wałek jest. Tak. I mamy takie dwie konstrukcje.
Tak.
Tu też można ciastolinę robić.
I tutaj takie.
Różne kształty, tak? Z ciastoliny.
I tutaj takie coś tam się już zepsuło.
Na górę się to tutaj wkłada.
Od tego.
Mhm.
Tak, przodem albo tyłem. Nie wiem, co się zepsuło.
No dobra.
Nie wiem, co się przyczepiło. Albo tak. Nie wiem niestety. I to zabawy pasteli. To nawet.
Dobra, a tutaj mamy różne kolory ciastoliny, tak?
A chwilę wam pokażę, jak będziemy już otwierać.
Otwieramy niebieski kolor.
Tak się skupiłam, co tam jest.
Tak? <laughs>
Widzicie? Co to jest?
Nie wiem, tam chyba pokrywka jest włożona. Ktoś musiał tam włożyć.
To niestety teraz wyjść.
Dobra.
Później wyjmiemy.
Tak. Jak się
Połóż na bok. Tutaj mamy ciastolinę.
O! Tak wszystkie kolory muszę wyjmować, by wiedzieliście.
To otwieraj następny.
Tu mamy takie, tu dziecko się wyjmuje, już omieszane niestety jest.
A jaki to jest kolor?
Pomarańczowy był.
Pomarańczowy.
Tu też mieliśmy pomarańczowe, ale omieszane chyba.
Pomóc Ci wyjmować?
Nie. O, chyba to. Wybrać kolory. Moja siostra też już się obudziła.
No, już mamy ciastolinę wyjętą. Powiedz, jakie tu mamy kolory.
Tu mamy niebieski, tu mamy takie czerwone, fioletowe, różowe, taki złoty, to niebieski znowu.
Żółty. No taki zielonkawy, tak? Mhm.
A to pomarańcz.
Pomarańcz i na końcu pomieszane kolory, tak?
Tak.
Wszystko pomieszane kulka. Dobrze, i co będzie?
Niebieski, różowy.
Różne kolory pomieszane, tak?
Widzicie?
Taka mieszanka. Mhm. Dobra, i co teraz będziemy robić? Jakieś ciasteczko?
Robicie!
Bawić się. Dobra, ale jakieś ciasteczko zrobimy, czy lody?
Lody. Nie. Wstecz. Wsteczcie ciasteczka. Zrobiłam ciasteczka. Taki mam. Nie już.
O, on ma jakieś zęby.
No i
Mamy rozwałkowane i Natalka odbija, tak?
Mhm.
Serduszko i motylka.
Coś się zrobiło.
Mhm.
Muszę na chwilę.
O, jakie piękne. I motylek. A tutaj mamy odbite buźki. Piękne.
Puki.
Obok tego położymy. Może przekręcimy je w tą stronę.
I
O.
ciężko widzicie.
I znowu wałkujesz, znowu coś będziesz odbijała.
Jest mi stało.
Oj nie.
A teraz co odbijasz?
Tak. Kubeczko i kwiatuszeczko.
Ułożymy tutaj.
Tu nie ma buźki.
No na tych nie ma, ale możemy im zrobić.
Tak. Jak chcecie. Chcecie? To przecież postoci. Tam kolor sobie zabiorę.
Zrobimy im, mama ci pomoże, dobra?
Ja jedno oczko.
Tu już mamy oczka i buźkę. Natalka robi kwiatuszkowi teraz, tak? Jedno oczko.
Tak.
Teraz drugie zrobisz.
Tak.
O, ty też, Oliwka, robisz. O, i tu buźka.
B. Gdzie one są buźki?
No, piękne.
B. B.
Do lodów zrobimy posypkę, tak? Włóż tutaj. O, zobacz, leci posypka. Kręć.
Ale jakie robię to? Trochę mniej, trochę mniej, trochę mniej, trochę mniej.
No pokaż może, co zrobiłaś.
Pa, pa. Tu mamy kubeczko, tu kwiatuszka, tu motylka, szybko tak robi. Tu
Serduszko.
serduszko, tu kwiatuszek.
Kwiatuszek, ale z takimi zębami, co?
Tam.
Tu uśmiechnięty kwadrat.
To bronko kwadrat, to tak.
Tu serduszko, tylko trochę oliwka nam popsuła. I gwiazdeczka na koniec.
Tak, nie zepsułaś. Bye, hello, good. Pa.
Pa!
Pa.
Pa!